Nefalem cię powstrzyma.
Niemand hält den Tod auf.
Dobra, jestem gotowy.
No dobra, to, to raz, dwa, trzy, zero, zaczynamy. E, cześć wszystkim, e, idziemy dalej.
Ej.
Tak. Diablo trzy Reaper of Souls naprzód.
<laughs> O, tunele plagi poziom dwa.
Tak, to ale
dwa zero.
uroczo tu.
Mm.
Jeszcze nie teraz.
Dobra.
Wymarzone miejsce na randkę. O, jest studnia.
Godny przeciwnik.
A ci...
O nie!
O, towarzysz co?
Cierpliwości.
No.
Mhm.
Za przeproszeniem.
Za przeproszeniem towarzysz?
To twój pechowy dzień.
Dobra.
A...
Wow.
Włączyłem, włączyłem super postać
Nie jestem jeszcze gotowa.
Chyba lasery.
Arakata.
Ja też się dorzucę do tego całego rozgardiaszu. Ja nic nie widzę, co tu się dzieje.
Też nie?
O, tego biję. Tego, tego.
Nie umywam się doma.
O, teraz tego.
Za krucjatę!
Tego. Na paski życia trzeba patrzeć. O. Za krucjatę. Bardzo mądrze, bardzo mądrze.
Cierpliwości.
Dobrze mówisz.
Tracę siły.
Nie, nie trać siły.
Wracam do pełni sił.
Dobrze.
No to leczę was, leczę.
Ale i tak mi schodzi jak, jakbym
Jestem
No on tak
spuszczał wodę z wanny.
ranna.
zadaje dużo.
Wiesz? No. Oj, ale ktoś dostał level, tak się świeci.
Yy, no kto mógł dostać level?
Paweł.
No właśnie.
Kara odrodzenie. Kiedy blokujesz w czasie działania wyostrzenia zmysłu, zyskujesz o życie. Dobra.
Mm. Mm, na to czekamy. No to...
Pięść niebios. O, ja chcę to.
To będzie imba. Dobra, biorę. Mm, ja idę. Nie ma, nie ma stania,
Okej.
Nie jestem jeszcze gotowa.
panowie.
Już, już sprawdzam pięść niebios.
Ja morduję szczury.
Ja, ja też.
Pojednaj się z bogami, byle szybko.
Wow.
Wracam do młota. Jakoś sprawiedliwość mi się podoba.
Hehe. Moc sprawiedliwości. O, o.
Wyładowanie, bawimy się w tora.
Tum, tum. Co tu mamy? Co tu mamy?
Wszędzie plaga, wszędzie plaga.
Na dół? Na dół? Dobra.
Jeszcze nie teraz.
Nie ma. Ginie. Co to jest?
Co to jest?
Ja pierdzielę, ale to jest Simba.
Co ty masz?
Jak to ładnie wygląda.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Co to?
Halo?
No?
Jak specjalnie, specjalnie nie odpowiada.
To chyba... To chyba ty, Paweł, już mi się wydaje.
Cierpliwości.
Ale nie, co? Ja byłem, wszystko okej. O co chodzi?
O właśnie to. To z nieba.
Ale że co to jest?
No, co to jest?
Jeszcze nie teraz.
Ale to moje?
Każdy będzie udawał teraz?
No raczej.
Kto to robi?
Kiedy to się włączy?
Ej.
Drżyj przed potęgą Zakaru!
A, dobra, już wiem, o co chodzi. To jest pięść niebios, jak ja biję, to ona się chyba potem mało aktywnia jakoś.
Nie jestem jeszcze gotowa.
To na początku bije, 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 bije.
A.
I... I co?
Cierpliwości.
I nic. Ja nie wiem, jak to działa.
Ej, tu tutaj walczę, nie po skrzynki.
Jeszcze nie teraz.
Kobieta.
A, dobra!
Niczym pył na wietrze.
<laughs>
Pięć, dobra, już wiem, bo mi się pomyliły przyciski, rzeczywiście to jest pięć niebios.
Ja pierdzielę, ja nic nie widzę na ekranie.
Nie jestem jeszcze
Dodali
Też mam z tym
gotowa.
więcej, więcej, więcej animacji, efektów niż...
problem.
O, pobiłem swój rekord, masakry.
Ej, koledzy tu są.
Mam pięćdziesiąt pięć potworów.
Jeszcze nie teraz. Pojednaj się z bogami, byle szybko.
Masakry. Generujemy młotki, generujemy, generujemy.
Moje rany się zasmarkały.
Generujemy, generujemy. Bij. Dobrze, jeszcze ty. Jeszcze kilka młotków. Dobra miejscowa była. Na śmierć dla przeciwników.
Od razu schowani. Przed światem nikt ich nie znajdzie.
Nikt już nie znajdzie teraz.
Kolejne złote.
No, tak wyszło.
Widać, że to już drugi poziom.
Nie, bo dwa złote. A, dobre.
Ten wytrzymały skubany.
Cierpliwości.
Zjaraj się.
I bum. To słabo daje.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Oj.
Moje rany są głębokie.
Idę do was. Hop. Wymijam, wymijam. Mikro, mikro. Mikro.
Chodź tu trochę szybko.
Idę, idę, ale prąd, prąd. Kulki, jestem.
Gasnę.
Nie gaśnij.
Mogę się trochę podleczyć.
O jeny, ogień. W nietypowym miejscu pan to rozstawił.
Cierpliwości.
Tu walczę, no.
Ja tu nic nie widzę, same światła znowu. O, coś do tego. Nawet nie wiem, gdzie klikałem myszką.
Jeszcze nie teraz.
<laughs> I umrzesz? Umrzył. Co to było? Uuu. W sumie ja wymienię. Tak na szybko.
Kiedy twarde cholery.
Słucham?
Wiesz, twarde te cholery.
No. Straszne. Może tu jednak trzeba stosować tą broń dwuręczną. Tylko nie ten poziom jeszcze. Chyba. No. Gdzie tam jedna osoba poszła? A, na prawo. Coś tam jest?
Tutaj same szczury były. Właśnie. Dobrze mówisz, bo ja nie używam teraz broni dwuręcznej. To ja sobie wrzucę coś innego, na przykład niezniszczalność.
Tu nic nie ma. Idziemy na dół. A to, to sobie wrzucę, ale ja później wrzucę.
Bo rzeczywiście, skoro nie używam, to mi się marnuje jeden slot.
No.
No ja z tej pasywki korzystam aktualnie.
Z której?
No, z tej od broni dwuręcznej tarczy.
A. O, burza ognia.
Eee, szerzej burzę.
Cierpliwości.
Dobra.
Jaką burzę. A, burza.
Pokonaj falę żniwiarzy.
Akarat mnie pobłogosławi.
O, mój ulubiony poziom.
Nie jestem jeszcze gotowa.
I znowu Mass Effect, to czekaj. Jaka to może być mapa?
Zła.
A, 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 to mnie jara.
O!
Jeszcze nie teraz.
Jarasz się tym. O nie! Uciekam, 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 uciekam.
Ej, to jest przegięcie pały.
Uciekaj.
Cierpliwości.
Co?
Ej, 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 ej.
Zginąłem?
Ej, pierwsza fala, bo się skończyła. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam, uciekam. Ej, coś znowu się zablokowałem gdzieś. Nie, nie mogę cię ratować, sorry.
Za bardzo jara, nie? Ej, kurwa.
Ohoho. Aj, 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 aj.
Jestem ranna!
Nie mam szans tutaj.
Nie krzycz.
Umarłem. To jest straszne.
I... Ja biegam.
Ej, no, zginąłem drugi raz.
Ej, co on? Nie tutaj chciałem. Co za świństwo. Ze strony gry.
A przecież ta umiejętność...
Nie jestem jeszcze gotowa.
Oj, ej, na środku byłem. Ej, nie zginąłem. Dobra. A, może, może kliknąłem przez przypadek chyba leczenie.
Jeszcze nie teraz.
Nie, bo ogień...
Ej,
Co to się dzieje? Ej, mam buga. Dobra, odbugowało się.
nie jestem w stanie się nie palić.
A, bo ja na łańcuchu się zaczepiłem. Śmieszna sytuacja. Jeszcze się fala nie skończyła.
Cierpliwości. Ulecz mnie!
Jedna się skończyła, teraz jest następna.
Ja nie, nie, nie...
Nie. Cały czas jest dwa na trzy.
Nie, była jedna dopiero.
Tak.
Jeszcze nie teraz.
Nie, ja patrzyłem, bo dwa na trzy.
Czuję się lepiej.
Źle patrzysz.
Nie, dobrze, w tam po prawej stronie.
Ulecz mnie!
Ej, no ja co?
Zaraz zginę, nie?
Ja klikam na bok, a ona atakuje. Co się dzieje?
Ja nie rozumiem, jak, jak, jak w to grać.
Mm.
To cię w końcu zjara. To już ci przeciwnicy nie, nie są tacy straszni.
No, już mam połowę życia.
Ja niby korzystam z tego.
Co? Tak słabo?
Cholerstwa.
No, narodziłem się na ogniu, nie? No to...
A, jak?
Nie jestem jeszcze gotowa.
Przecież masz później parę sekund, żeby uciec.
To... Właśnie tak się ogień włączył, że wpadłem w niego.
Ja nie, nie wiem, jak można wpaść.
Uwierz mi. Jak z trzech stron idzie ogień, to się nie da go uniknąć.
Z czterech oberwałem nawet.
No, o, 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 o. Zajebiście. Dobra, zrobiłem się, zrobiłem się duży.
Jeszcze ktoś żyje.
Gdzie jest mały?
Ej, jest jakiś przeciwnik chyba, bo nie przełączyło kolejnej fali.
Jest.
Gasnę.
Nie gaśniesz.
Co jest? Ej, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Cierpliwości.
Co tu się dzieje?
Dobra, zabiłem. <laughs> Na farcie.
O, przyszła strażniczka.
Leila.
No chodź. Chodź, przywoływacz.
Ej, postać mi się zgliczowała. Przez to, przez to zginę.
Czemu oni tutaj są zamknięci?
Nie wiem. Ajdź.
Co wy to robicie?
E, walczymy. Próbujemy walczyć.
A, a.
Czekamy.
O, faktycznie ktoś tu jest.
Wszystko po kolei.
Cześć.
Dobra.
Co to za laska?
Mi zostało ostatnie wskrzeszenie, nie?
Au, czemu ja się zbugowałem?
Co? Dobra, jak unikać tych ogni pieprzonych?
Ku... Ej, co?
Aha, ona jeszcze wzywa.
Co mnie jeszcze?
Dobra, ktoś ma jakiś pomysł?
Tak, biegać.
Żeby tak biegać?
Jeszcze nie teraz.
Bieganie uważam za bezsensowne.
Nie, czemu?
Światłość niech będzie jestem jeszcze gotowa.
Czemu?
No, mogę.
Zabieram jej trochę życia.
Ulecz mnie!
No, dawaj napój. Dawaj napój, dobra.
A, już nie mam napoi. Zużyłem ostatni.
Jeszcze nie teraz.
Dobra. Ja, ja się trzymam jeszcze.
Czy jak ja, jak ja teraz zginę, to jest
Panowie.
Ulecz mnie!
koniec. W sensie już w drodze.
Oj, zginąłem. Musisz zabić potwora.
Dobra, koniec.
Żeby, żeby się odradzać w, w kółko po trójkę. O, zbugowała się.
Mogę się wskrzesić na początku tych lochów. Teraz.
Cierpliwości.
A, chyba tak zrobię.
Oj!
O, już mogę przywołać.
Mm-mm.
Ej no, kurw!
Rany są głębokie.
Co to?
Co jest?
Nie chciała się... No. Ja mam wrażenie, że oni coś popsuli ze sterowaniem.
Dobra, ostatnie podejście.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Super, nie.
Cierpliwości.
No już nie mam życia. Fajnie, że ona się zbugowała, ale to nadal za mało.
Ulecz mnie.
Fuck no. Już.
Muszę zaczekać.
A nie mogę się jeszcze wskrzesić przy zwłokach.
Tak, bo zabijasz potwora i wtedy resetuje ci się zegarek.
Gasnę.
Rozumiesz?
No troszkę.
Zaraz mi się popsują rzeczy i będę już na gołych pięściach.
To będzie zabawne.
A, zdążyłem.
Ona już ma mało życia.
Jeszcze nie teraz.
Come on!
Jen, ale krzyki.
Nie mogę się wskrzesić przy zwłokach już.
Tracę siły. Tracę siły.
Niby zabijałem, ale...
Szybko!
Wiesz co, ja tak leżałem i... O. I w końcu mi się uaktywniło.
Yy, też tak jest. Trzeba chwilę poczekać, ostatnio zauważyłem.
Dobra, to co, czekamy?
No, ja mogę czekać. Ale ona się zbugowała na tej bramie.
Widzę właśnie. To jest mało i zostawa, to jest... Ej, trudno tu jest.
Dobra, nie działa. Ja idę do punktu kontrolnego.
Może... Trudno jest z tego względu, że gramy tą samą klasą. I to nie jest żaden mag. He, he, he.
No nie, nie.
Mak to by tu w sekundę spłonął.
Mag by wszystkich zabił w sekundę.
Ej, ja się cofnąłem do miasta sobie ekwipunek.
A ja nie, ja się wskrzeszam przy zwłokach.
Możesz?
Mogę.
Ja nie mogłem.
To zabiję.
Czekałem długo.
Popatrzę, jak ten, jak się idzie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Będę robił zoom na swoją martwą postać.
Ej, no, co ona? Biegnij, biegnij.
Moje rany są głębokie.
Teraz tak.
Cierpliwości. Ulecz mnie.
Trzymaj się, Vuhaj.
A, ale patrz, ale nie mogłem.
Gaśniesz.
Nie, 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 nie mogłem jakoś trafić w niego. Sobie zaczeka znowu. A co tam? A mogę.
Gdzie ona jest? Ej.
O, mogę się wskrzesić. Dobra, spróbujemy go zabić.
No, no mówiłem. Próbuję mopka najpierw jakiegoś ubić, żeby ci się odnowiło trzy, trzykrotne. No.
Zabiłem ją.
O, gratuluję. To weźcie mnie uleczcie.
A jeszcze tu są potwory.
A.
Już próbuję.
O, widzę jak ten. Uważaj, strzałą dostaniesz. <laughs> I znowu dostaniesz. O, smutek. Dawaj, dawaj.
No właśnie, smutna muzyka jest tutaj.
No smutno, bo się smutne rzeczy podziały. I widzisz ekran, nie żyjesz przez dziesięć minut.
Dobra, akceptuję. Co się podziało?
Ale nic ciekawego nie zostawiła niestety, jak dla mnie.
No, nic.
O, kamyczki. No, nudy.
Więc kozacka była, ale...
Na krucjacie nie możesz przesadzać z bagażem.
Dobra, mniej obrażeń, więcej wytrzymałości.
Ale nic więcej. Dobra, to jest wyjście.
O, goblin! Goblin!
Tu znalazłem wyjście.
Goblin!
Nie jestem jeszcze gotowa.
O, mogłeś poczekać chociaż na mnie. Jakieś dodatkowe obrażenia by były.
Od młota.
Jeszcze nie teraz.
No, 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 dodajemy, dajemy, dajemy, dajemy. Jeszcze chwila. I... Pękło!
Udało się?
Nie.
Nie. I tak minimalnie. Dobra, ja tu, tu skończymy.
No wystarczyło na mnie
Dobra, to było.
To, to cześć.
poczekać. No. Na razie.
Cześć.
Trzymajcie się, ludziska.